Yo, siemano, z tej strony Rimon, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić kolorowy opis klubu. No i żeby najpierw zrobić opis kolorowy klubu, to musimy wejść w ustawienia klubu i w opis i teraz piszemy, musicie wyszukać sobie taką strzałkę w lewo. Piszemy C i jak napiszecie C, to powinno wam to zniknąć. Jak, powin- jak wam to znikło, to czyli działa. Piszecie siódemeczkę. Klikacie to i strzałkę teraz w prawo. I teraz piszemy, no, nie musicie siódemkę. Oczywiście możecie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Każda literka to inny kolor na, na ten opisu. No i teraz możemy tu pisać wiadomość. Witamy w klubie. Oj. Klubie Bambusy Pandy. Ok. Jak to napisaliśmy, to możemy jeszcze dać wykrzyknik na przykład. I tu wchodzimy, dajemy w lewo strzałeczkę. Teraz yy, już zapomniałem, jak to się nazywa, nieważne. Już piszemy C. I teraz tą strzałeczkę i już widzicie, mamy pierwszy kolor tego, tego opisu. Jak chcecie kolejny opis, na przykład dajecie to i lecimy od początku po prostu. Jak daliście to, no to teraz dajemy to C. To już zniknęło, to jeszcze teraz numerek musimy sobie wybrać, na przykład hmm, osiem. Dajemy strzałeczkę i piszecie kolejny komunikat. Witam w klubie Bambusy Pandy. Zapraszamy wszystkich graczy Blawr Stars. Na przykład takie coś. No i jeszcze i robimy strzałkę odwróconą w lewo. Później C. Po prostu powtarzamy te kroki, to czyli strzałka odwrócona w lewo.
Taka przechylona kreska, już nie pamiętam naprawdę, jak to się nazywało. Piszemy C. Jak napisaliśmy C, to jeszcze piszemy strzałkę odwróconą w prawo. No, jak widzicie, już nam to zrobiło. Jeszcze ostatni raz wam pokażę, tak bardziej wam opowiem. To czyli dajemy strzałkę odwróconą w lewo, dajemy C i to już nam znika. Teraz pisz, to znaczy jak zniknie wam, to znaczy, że to działa po prostu. No i teraz wybieramy od jeden do dziewięciu na przykład jakiś numerek. No zero też działa, więc od jeden do dziewięciu i też zero może dziewięć, na przykład napiszmy cztery. Teraz piszecie strzałkę w prawo. I kolejny komunikat, na przykład już zapraszam razie. Co tydzień od wejścia do tego klubu dostaję dostaję klubu. Aha. Dobra, wejścia nie. Okej, zobaczmy jak to. Dobra, jeszcze inaczej. C cztery jest, to teraz może inną wiadomość jednak. No jeszcze tą strzałeczkę sobie usunę, jak widzicie. Teraz już jest. To napiszmy na przykład po prostu na koniec zapraszamy na przykład tym razem trzy wykrzykniki i dla odmiany kropkę na koniec. Ale jeszcze to oczywiście nie jest koniec, bo trzeba strzałkę w lewo, ukośnik, a ukośnik, ok, C. I teraz strzałkę w prawo. I już nam to, jak widzicie, pokolorowało. To zapisujemy oczywiście zmiany. No i teraz mm, ogólnie jeszcze raz wam to opowiem. To czyli strzałkę w lewo C i to powinno wam zniknąć, bo jak zniknie, no to wtedy działa. Później wybieracie od jeden do dziewięciu, może być zero liczba. No i wtedy piszecie strzałkę w prawo, piszecie jakiś komunikat, na Na przykład witam w klubie, albo co tydzień dostaje się starszego członka, albo co miesiąc wyrzucamy z klubu, albo zapraszamy do klubu ten, kto lubi kolę i popcorn na przykład. Później piszecie strzałkę w lewo, dajecie, trzeba sobie znaleźć, ukośnik C, strzałka w prawo i automatycznie wam to koloruje. No i teraz, żeby jeszcze kolejną wiadomość, to jeszcze też wam to powtórzę, czy, czy trzeba kreskę pionową dać, strzałkę w... no i to się powtarza to to samo, to czyli strzałka w lewo C, to wam znika, piszecie liczbę na przykład mm, sześć, strzałkę w prawo, piszecie komunikat, no i strzałka w lewo, ukośnik C, strzałka w prawo i to w sumie to tyle w tym odcinku, więc myślę, że tam trochę ludziom pomogłem, bo jednak już to więcej osób wie, ale pewnie jeszcze niektórzy na przykład początkujący tego nie wiedzą, więc życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.